Dzień dobry, witam w odcinku pierwszym Pana Androidka z serii Przedstawiamy telefony komórkowe, dokładnie smartfony. Jako pierwszy jest smartfon Sony Xperia Tipo. Xperia. Ja akurat jestem w Orange, żeby nie reklamować Sony. Ten telefon ma bardzo dobry aparat oraz może posiadać dużo aplikacji, ma sporo pamięci, lecz polecam kupienie karty pamięci. To jest kabel USB, a to jest ładowarka. Jak widać Sony. Tutaj się podłącza kabel USB, tutaj ładowareczki. Już możemy do kontaktu wsadzić i ładować nasz telefonik. Dobrze, teraz do telefonu. No dobrze. Tutaj jest menu. Ja mam sporo aplikacji. No, tak wyglądają ustawienia. Tak wygląda odtwarzacz muzyki. Moim zdaniem jest całkiem niezły. No dobrze. Ten telefon ma chyba przekątną ekranu 3,5, więc jest dobry. Obudowę ma z tworzywa sztucznego. Posiada radio, aparat, połączenie z internetem, Android 4.1 oraz Bluetooth. No dobrze. Tyle w pierwszym odcinku Pan Androidek przedstawia telefony. No, do następnego odcinka.